Dzisiaj nietypowo z automobila, ale potrzebowałem pewnych tutaj zmian, no i właśnie je dokonałem, tak więc chciałem się Wam tutaj pochwalić, no może nie ma czym się chwalić, ale chciałem się z Wami podzielić, bo być może komuś takie coś przypadnie do gustu i również u siebie w swoim automobilu coś takiego zamontuję. Słuchajcie, jakiś czas temu pokazywałem Wam taki Bluetooth Music Receiver od Sony, on ma oznaczenie BM10. Używam go w domu, można by powiedzieć, że nieomalże zakochałem się w tym urządzeniu i niestety bardzo mocno się w tym momencie związałem również z moim ulubionym teraz serwisem muzycznym, czyli Spotify. No i brakowało mi tego w samochodzie. Ja w samochodzie mam jakieś tam urządzenie, które posiada zmieniarkę na 6 płyt, ale 6 płyt bez MP3. Generalnie nie kupuję płyt, bo są w kosmicznych pieniądzach. Mam włożonych, odkąd kupiłem ten samochód, czyli od 5 lat, te 6 płyt. I można by delikatnie rzecz ujmując stwierdzić, że już żygam, jak mam włączyć tą płytę. Mam dostępne radio, ale znowu jak włączam radio, to mam głównie reklamy. U mnie nie da się wymienić radia, gdyż jest wmontowane w cały panel, tak więc no nie da się po prostu iść i kupić radia z Bluetoothem czy z jakimś innym monitorem, no tylko trzeba robić różne sztuki. Chciałem mieć w samochodzie Spotify. Niestety ja również mam radio takie, które nie miało wejścia AUX takiego ogólnodostępnego. Ci, którzy mają wejście AUX, to w bardzo prosty sposób sobie to poradzą właśnie za pośrednictwem takiego zestawu bluetoothowego, ewentualnie takiego dedykowanego, bo znalazłem gdzieś w sieci zestaw Belkin, ale oczywiście on niedostępny jest w Polsce, jest dostępny na Amazonie, ale że już zacząłem swoje badania, już nabyłem kolejne to urządzenie, to mówię, już pociągnę to do końca. U siebie zamontowałem tego Sonego, słuchajcie, tutaj w podłokietniku. Musiałem tutaj dość mocno sobie, jak widzicie, jest on tutaj zamontowany, jest NFC, tak, czyli każde urządzenie, które ma dostępny Bluetooth, czy ma NFC, czy nie ma, nieistotne, możemy sobie sparować z naszym zestawem i słuchać sobie tego na właśnie systemie audio. U mnie nie było o tyle proste, że tak jak Wam już mówiłem, nie miałem wejścia AUX, musiałem tutaj sporą rozpierduchę zrobić w samochodzie, żeby się dopiąć do tego wejścia. Musiałem zdemontować to wszystko, zhakować radio, porobić sobie kabelki, no dużo, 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 dużo tych zadań przede mną stało, ale już jak się zawziąłem, to również wywierciłem sobie dziurę tutaj w tym schowku, gdzie montuję sobie tablet, bo początkowo podłączałem do tego swój telefon, a teraz stwierdziłem, że mam taki w sumie luźny tablet i mogę go sobie tutaj użyć. Pokażę Wam, jak to działa. Słuchajcie, tablet załącza się automatycznie po podaniu zasilania, czyli jemu włącza się napięcie.
No już, niech to nie pika. Po chwili, kiedy dostaję sygnał z tego Bluetooth receivera, czyli kiedy się sparuje Bluetooth z tabletem, automatycznie uruchamia mi się aplikacja, którą sobie pobrałem ze sklepu Play, tak zwany Car Desktop bodajże, zaraz potem Wam powiem, jak to się nazywa, żeby nie wprowadzać w błąd. I na tej nawigacji mam dostępnego już Spotify'a. Przypominam wszystkim, że możemy sobie do tak zwanego offline'u pobrać wszystko ze Spotify'a, czyli nie musimy mieć połączenia z internetem, po prostu wciskam guzik i już, kurczę, sobie odtwarzam muzykę. Bez problemu sobie też z tego poziomu mogę przełączać na kolejne utwory, na poprzednie utwory, tak więc powiem Wam, że działa to wyśmienicie. Oprócz tego dodatkową zaletą jest użycie nawigacji. Ja używam Sygica, Sygica, nie wiem jak to nazwać. Być może będziecie coś widzieć, ja to widzę dużo lepiej, ale kręcę na dworze. Ten Sygic ma taką zaletę, że po prostu działa zarąbiście w porównaniu do automapy, która działa beznadziejnie na Androida. Także też Wam od razu polecam taką nawigację, będziecie wiedzieli, jakiej ja używam i która mi się ta nawigacja podoba. Słuchajcie, generalnie jest to wszystko bardzo fajnie zrobione. W momencie, kiedy rozparowywuję urządzenie, czyli wyłączam samochód, automatycznie nam się Bluetooth rozłączy. Kiedy nam się Bluetooth rozłączy, ta aplikacja z tym Car Desktopem się wyłączy, przejdzie na normalny pulpit androidowy i potem po pół minucie czy po minucie, nie wiem na ile to ustawiłem, żeby się tablet wyłączył. O, widzicie? I teraz to się nazywa Car Home Ultra, ta aplikacja, żebyście wiedzieli, jak sobie u siebie ją podinstalować. Ważna jeszcze informacja, słuchajcie, bo okazało się, że mam taki tutaj, musiałem podłączyć jakiś zasilacz, żeby USB. Mam taką małą przetworniczkę i ta przetwornica bardzo duże szumy generowała mi właśnie w tym odbiorniku Bluetooth, także warto wybrać trochę jakieś inne, lepsze, gorsze, potestować. Jeżeli bierzecie gdzieś do zasilania tego modułu Bluetooth, kupujecie takie urządzenie, to pamiętajcie, żeby sobie zastrzec, że jeżeli będzie źle działało, to żebyście mogli oddać. I jeszcze taka ciekawa informacja, że może się tak zdarzyć, że kupicie taką przetwornicę i po prostu będzie ona Wam zakazała CB radio, jeżeli macie w samochodzie. Ja teraz do zasilania używam takiego urządzenia Exquisite. Jak widzicie, u mnie on tutaj jest też zamontowany właśnie w schowku. Też mam tam gniazdo zapalniczki, nie musiałem kombinować. I to urządzenie mi nie zakłóca ani CB radia, ani mi nie zakłóca, CB radia bardzo mi nie zakłóca, trochę słychać. I nie zakłóca mi przede wszystkim tego Bluetooth receivera, bo no, ceniłem sobie jakość tego ze względu, że jest tutaj zainstalowana technologia aptX, o której Wam mówiłem w momencie, kiedy prezentowałem to urządzenie na kanale i w domu była dobra jakość, a tutaj nagle podłączyłem i się okazało, że to strasznie szumi. Po wymianie tego zasilacza już wszystko jest jak najbardziej ok. Tak więc tym prostym rozwiązaniem możecie troszeczkę zaoszczędzić. Ja Postanowiłem sobie wymienić auto na inne, ale że w kręgu mojego zainteresowania jest Tesla. Tesla jest niestety zbyt droga, na razie nie wygrałem jeszcze totolotka, rodzinny budżet tego nie wytrzymał, to kupując za 150 zł takie urządzenie możecie sobie zdrowo tutaj samochód swój rozbudować. Ja się, powiem Wam, cieszę jak murzyn blaszką, co najmniej jakbym sobie nowy wóz kupił. Całą zaletą tego rozwiązania jeszcze jest to, że w momencie, kiedy sobie słuchacie muzyki, tutaj u mnie idzie, mogę ją zapausować, mogę ją odtworzyć, to w momencie, kiedy macie uruchomioną nawigację, tak jak ja na przykład w tym momencie, i mam jeszcze uruchomionego Janosika, to jest tego typu kwestia, że słyszycie elegancko komunikaty głosowe przez radio. A często mnie się przynajmniej tak zdarzało, że w momencie, kiedy jechałem no, szybciej, czy gdzieś tam na autostradzie, miałem włączoną głośną, głośną muzykę i nie zwracałem takiej uwagi na nawigację, to potrafiłem przelecieć jakiś zjazd tylko dlatego, że nie słyszałem komunikatu, że będzie zaraz skręt. W tym momencie takie niebezpieczeństwo nam nie grozi. Jeżeli u siebie jakiegoś tego typu rozwiązania stosujecie, jeżeli macie do polecenia jakieś aplikacje samochodowe, no ja tak naprawdę Janosika, Spotify'a i Torqe'a używam, bo też Torqiem mogę się podłączyć jeszcze dodatkowo do systemu bluetoothowego, bo też zresztą Torqe'a Wam pokazywałem na kanale. Jeżeli ktoś nie widział, to może sobie zobaczyć. Czekam, aż mi się połączy z samochodem. Mam nadzieję, że się to uczyni. O, już jest połączony. Widzicie obroty, dodaję gazu, te obroty idą w górę. Tutaj jak zwykle mam problem ze względu na słońce i mogę sobie informacje real time information również wyświetlić na tym swoim tablecie. Także naprawdę rozwiązanie jest super fajne, bo sporo różnych rzeczy można uruchomić i wszystko na jednym tableciku będzie sobie działało. Myślę, że żaden komputer pokładowy takich wodotrysków miał nie będzie.